Cześć, witajcie na kanale Projekt Dom. Dzisiaj walczymy z kostką brukową. Wczoraj rozciągnęliśmy z elektrykiem przewody w peszlach. Oto oświetlenie chodnika, oświetlenie wjazdu, gniazdka ogrodowe po dwóch stronach chodnika, zasilanie do bramy, zasilanie do gniazdko do szopy, na jakieś tam polerkę samochodu, sprzątanie, odkurzanie. Nabijaliśmy szpilki, gdzie mają być rozstawione lampy, mniej więcej na chodniku. Czyli tu będzie pierwsza lampa, jakieś 3 metry od furtki. Później kolejna lampa, będzie kolejna szpilka i kolejna lampa jakieś 3 metry od końca chodnika. Więc tu będzie opaska wokół domu. Chodnik 1-2 metra. I tam dookoła, tutaj podjazd, kostka brukowa pod wiatą i tutaj chodniczek. Postaram się wrzucić jakieś zdjęcia z wizualizacją. Także wczoraj chłopaki zostawili sprzęt. Jest koparka, widzę, jest jakaś zagęszczarka, jakieś łaty. Także zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj będzie ściąganie humusu tutaj spod bramy garażowej. Jakieś 5 cm trzeba jeszcze zebrać tej trawy. Poprzestawiać te palety z kostką, bo tu przeszkadzają. Zostało mi jeszcze 28 palet tej kostki. To jest jakieś 300 metrów. Zobaczymy, czy to wystarczy. Mam nadzieję, że tak. To jest ta kostka na takie paski zewnętrzne. No i tutaj mamy jeszcze tą Nerino, mamy jeszcze krawężniki 30, one będą dawane właśnie na podjazd i 20 na chodniki. Mamy jeszcze na <clears throat> krawężniki najazdowe. Tutaj. No i teraz jeszcze jeżeli chodzi o chodnik, też wczoraj patrzyłem, że trzeba się zastanowić, jak będzie szła ta kostka, czy w poprzek, czy po długości. To się rozmawiałem z żoną, że lepiej będzie jak teraz, czyli po szerokości, wtedy wychodzi też inna szerokość chodnika, więc trzeba tutaj zobaczyć zaraz jak przyjadą, dołożyć tutaj tą czarną po bokach jeszcze obrzeża i zobaczymy, tak zrobić wymiar, żeby tego nie ciąć. Tutaj jeszcze muszę dołożyć kolanko, to wyjąć, włożyć te kolanko, tutaj zrobić wyjście, bo tutaj będzie szło odwodnienie od wiaty. Sobie tam zrobię rury spustowe, puszczę tutaj przy kranie i tutaj przy podjeździe się wepnę do tej rury i będzie do tylnego zbiornika leciało.
Tutaj jeżeli chodzi jeszcze o tą wiatę, to jeszcze chcę zrobić taką opaskę na zewnątrz, jak wychodzimy z samochodu, żeby już się między samochodami nie przeciskać, tylko tutaj jeszcze zrobię taką opaskę ze 60 cm, może 70, żeby po prostu wyjść sobie z szopy, z auta na zewnątrz tej wiaty i wyjść tędy, nie cofać się, żeby nie przechodzić po trawie, jakiś tam mokry, nie brudzić butów, tylko i nie przyciskać się między autami, tylko po prostu wychodzimy z samochodu, jak jest miejsce, i tędy wychodzimy już też po kostce, żeby się tutaj się włączyć. Szerokość będzie 5,5 metra, do bramy jest jakieś 20 metrów, więc tutaj jest z tym chodnikiem na zewnątrz będzie jakieś 250 metrów, więc trochę jest tych metrów. Zobaczymy, jak będzie szła współpraca, jak będzie to jakościowo wyglądało. Także dzisiaj ściągają humus, nanoszą sobie wymiary wysokości. No i będą kładli obrzeża i załatwią też na dzisiaj mamy wtorek, na jutro tłuczeń. Mam nadzieję, że zdążą, jak nie to będzie na czwartek, bo muszą najpierw położyć warstwę przepuszczalną piasku, no i później tłuczeń, już żeby nie wozić tego tutaj w teren, nie rozwalać tego, nie mieszać z czarną ziemią, tylko nasypiemy to od razu przez tą bramę w koryto, żeby było bardziej efektywnie. Także tyle by było z tego wejścia i dam znać, co będzie się działo w następnej części dnia. No i właśnie jeszcze nie przemyślałem z tym styropianem, co tu robić. Czy dać ten styropian w wełnę, czy jednak dorzucić te 2000 i robić wełną. Nie wiem. <clears throat> Przemyślenia. Żeby nie było, że no generalnie nie lubię styropianu, nie dlatego, że też się pali i przewozi hałas mocno, bo wełna tłumi dźwięki, a hałas jeszcze podbija. No to jeszcze nie przepuszcza ten styropian żadnej wilgoci. No i też zielenieje ściana. Co robisz?
Robię.
Weź tego fenda, zabierz z piachu, bo zaraz ci go kopara zmiażdży.
Ale ich zabrałem.
Zabrałeś, to super. Powiedz dzień dobry widzom. Powiedz, przywitaj się.
Witam, dzień dobry w naszym filmie.
Tak jest. Witam w naszym filmie. Dobra, działamy. Kolejny dzień roboty zakończony. A dzisiaj mamy zrobiony taki etap.
Ściągnięta czarna ziemia z podjazdu. Okazało się, że tej czarnej ziemi jest bardzo dużo. Nie jest tylko 5 cm, tylko jakieś 40 cm. Więc cały piasek, który miał być na podjazd, na ścieżkę do domu, na opaskę wokół domu i na wiatę, właśnie zniknął. Nawet widać tutaj, ile pod wiatą na auta jest nasypane. Więc pojawił się dodatkowy koszt. Od razu trzeba kupić na jutro więcej piasku zasypowego. <clears throat> Tutaj widać, jak grubo trzeba było nasypać żółtego, żeby się podnieść do spadku. A tutaj jak zaczęli w prawo już kopać do chodnika do domu, to widać, jak grubo jest czarnego, ile trzeba zebrać. Więc mamy od razu dodatkowe koszty. Poprzewożony towar. Też sporo godzin zeszło. Od razu idziemy w drugą stronę. Pokażę, ile piasku było. Jak widzieliście wczoraj, tego piasku to było parę wagonów. Chyba z 5 ciężarówek po 25 ton. Ponad 100 ton piachu zniknęło dzisiaj. Jest sprzęcik. Kostka trochę tutaj poprzewożona. No i teraz zobaczcie, ile tego piachu było, a raczej ile zostało. O, widać fajny zachód słońca. Patrzcie, tyle zostało z piachu, a wczoraj było równo tutaj z wysokością tej czarnej ziemi, już tam do końca. Taki wielki wagon piachu był, a dzisiaj już tylko tyle zostało. Więc mamy tylko tam jeszcze te dwie kubki, które były pod kostkę, pod szopą, ale jutro to sobie wezmę rano i będę musiał szybko rano dzwonić po zasyp, żeby nie zabrakło. Zobaczcie, jaki ładny zachód słońca. Nie wiem, czy będzie dobrze na kamerce widać. Jest sprzęt przestawiony. Wszystkie traktory, brudera, kombajny wyjechały.
No i teraz jeszcze pokażę, co dzisiaj zrobiłem na szopie, jak idą sprawy z ociepleniem. A jeszcze rozwiązałem dzisiaj swój dylemat odnośnie tego, czy kupić styropian, czy wełnę. Dostałem dobrą cenę z hurtowni na wełnę, nie taką jak miałem na Rokule, ale na polską wełnę Petralana. Wychodziło pomiędzy tym wełną a styropianem na taką ilość, jak potrzebowałem, 1500 zł drożej, więc zdecydowałem, że kupię wełnę. Tutaj zostało jeszcze trochę. Jest taka wełna polska Petralana. Jakościowo, z tego co na razie widzę, jest to samo. Też taka sama lambda 0,35, więc na razie różnicy nie widzę. Ważne, że jest wełna, a nie styropian. Styropian nie puszcza wody, przewodzi jeszcze hałas, pali się, więc nie chciałem tego dziadostwa. No i mam wełnę. Jest drożej, ale będę spokojny, że dobrze zrobiłem. Tamtą ścianę za drzwiami już zaczęliśmy wyklejać. No i tutaj jeszcze z tyłu trochę podjechaliśmy. No i zostało nam 6 kawałków, bo <clears throat> dzisiaj mieli tylko 13 metrów kwadratowych do zamówienia na jutro tej wełny. No i tu wykleimy te 6 kawałków i trzeba będzie załatwić rusztowanie. Tutaj się z tym szczytem zmierzyć. Tutaj mam na razie tyle wyklejone i będziemy atakować szczyt. Więc będzie zabawy z rusztowaniem, muszę też sprzątnąć te deski, żeby będzie rusztowanie postawić. Więc jutro rano też atak o młodej godzinie. O, teraz może widać ten zachód słońca. Trochę za drzewami, ale kolorki fajne są. Taki fajny widok mamy z salonu na ten zachód słońca. Akurat złota godzina po zachodzie słońca. Fajnie to widać. No i dobra, czyli jutro rano znowu atakujemy rano. Idę pożyczyć rusztowanie, będę nosił. Będę teraz też mieszał klej. Wymyśliłem sobie też taki patent na swoje własne usprawnienie swojej pracy takiej amatorskiej budowlanej. Jak mieszamy klej, to później trzeba 5 minut odstać, odczekać, żeby go później znowu zamieszać, więc mieszam dwa wiadra naraz, czyli jedno mieszam, przełączam się na drugie, w tym czasie te pierwsze już odczekuję te 5 minut i od razu wracam do pierwszego i mam dwa wiadra naraz uszykowane i później nie mam takich przerw w pracy.
Więc tyle na ten dzisiejszy dzień. Mamy zebrany dużą warstwę humusu, bo dużo było czarnej ziemi na podjeździe, więc cały piach poszedł. Mamy podsypany zasyp pod wiaty z przodu na auta. Wyrobiliśmy, zamówiłem wełnę, czyli zdecydowałem, że będę kładł wełnę na szopę, a nie styropian. Wykleiłem 13 metrów około. No i jutro przyjedzie kolejna dostawa wełny. Załatwiam rusztowanie i atakujemy te wyższe partie szopy. No i załatwiam też zasyp, żeby chłopaki mogli działać z podjazdem. Także tyle w tym filmiku. Trzeba iść odpocząć, szykować się na kolejny dzień. Dzięki za oglądanie. Zostawcie komentarz, łapkę w górę. Pozdrawiam. Cześć.